Witajcie w vlogu po 8-miesięcznej przerwie, ponieważ ostatni filmik był w październiku bodajże. Sporo się pozmieniało, tak właściwie to bardzo sporo. Przede wszystkim skończyłam szkołę, zdałam prawko, maturę, jeszcze nie wiem, czy zdałam, bo 9 lipca mamy wyniki. I no jak widzicie, przez ten rok mi nie było. Było to spowodowane nie tylko tym, że miałam w sumie sporo na głowie, ale też nie za bardzo miałam motywację. Dalej mam taką średnią, bo przestałam po prostu czuć potrzebę dzielenia się w sumie czymkolwiek w internecie, więc czy na Instagramie, czy tutaj na YouTubie możecie zauważyć, że jest mi po prostu mniej. Uważam, że internet przestał być takim dobrym miejscem, aby się ze wszystkim każdym dzielić, więc większość rzeczy zachowuję dla siebie. Ale chciałabym mieć fajną pamiątkę z tego okresu wakacyjnego, teraz moich takich najdłuższych wakacji, także nagrywam tego vloga. Zobaczymy, jak on wyjdzie, czy będę z niego zadowolona, bo ja też często nagrywam, potem mi się nie podoba i usuwam, jak możecie zobaczyć też w sumie mało z filmów na kanale, przez to, że przestały mi się jakkolwiek one podobać. Ja mam też wobec siebie spore oczekiwania, no i chciałabym, żeby te vlogi były fajne, a nie za bardzo mam też taką możliwość, żeby one były jakoś ciekawsze, bo ja jak pracuję z Lumkiem, to nie skupiam się na telefonie, żeby wyciągnąć telefon i coś nagrać, tylko skupiam się na tym, żeby z nim coś pracować autentycznie, a nie żeby pamiętać o tym, że to się nagrywa, mnie to rozprasza, więc jakby z pracy z Lumkiem to pewnie będzie mało rzeczy. W dzisiejszym vlogu będziemy sobie ogarniać wszystko tutaj, bo się narobił syf. Wezmę kantary do namoczenia chyba. Wezmę, poogarniamy tu sobie w półeczkach i tak dalej. Jutro będzie 31 stopni, więc jutro nagram wam coś tam z kąpieli z Lumpkiem. No i postaram się tak pozytywnie do tego podejść, co będzie, to będzie, co z tego vloga wyjdzie, to wyjdzie. Bez żadnej presji, będę nagrywać tylko to, co będę chciała. I w sumie może coś wtedy lepiej będzie <laughs> to wszystko wyglądać z moją energią do tego wszystkiego. Także zapraszam do oglądania. Tutaj mamy, jak widzicie, syf. No i to trzeba wszystko będzie oczywiście wyprać. Nie wiem, czy wszystko dzisiaj zdążę, bo sporo się tych kantarów narobiło, to jest do prania. A niektóre są uprane chyba jeszcze. Ten jest uprany. Ten jest uprany, ten różowy do prania pójdzie. Ten to w ogóle nie wiem, z sentymentu go trzymam, bo to jest pierwszy kantar Lumpka, więc no. Ten jest niby używany, ale no też by się przydało go wyprać, dobra. Ten też do prania. Ogłowie do wypastowania. Też do jakiejś renowacji lekkiej. Co tu będzie? Jeszcze kawecen do wyprania by się przydał. Pomarańczowy, a nie był zakładany, a może był, ale nie jest jakiś tragiczny. Co tu dalej?
Tutaj dalej mamy ten do wyprania. Autentycznie. Musimy poukładać sobie, <laughs> w ogóle to poodkurzać, zobaczcie. Tak, fajnie. Rok niesprzątane i wyszło. Co? Ten jest ogólnie zepsuty. Tutaj ma karabinczyk zepsuty, ale ja nie wyrzucam rzeczy. Pajęczyny do poogarniania. Co tu jeszcze? Tutaj musimy poogarniać wszystko sobie. O, to jeszcze zostały pampersy z tego okresu, co Lumpek miał od Kowala za mocno wycięte. Z tego też nie było nic na YouTubie. No i na Instagramie było. To do wywalenia. Co tu jeszcze jest? O, to do wyprania. No ogólnie syf syfem pogania, <laughs> także będziemy to teraz ogarniać. Mam nadzieję, że osoby, które to oglądają, jakby mają takie spoko podejście do takich domowych warunków, bo teraz jak zauważyłam, jeżeli ktoś nie ma paki albo jakichś luksusowych boksów stajni i wszystkiego, to jest zaraz patologią i w ogóle znęca się nad koniem. Także pozdrawiam ja z moją szafeczką. Ogólnie też nie chcę, żebyście oczekiwali, że będą regularnie filmy, bo na pewno nie będą. Od razu to mówię, bo ja nie czuję już takiego vibe'u i w ogóle takiego, no nie wiem, no nie ciągnie mnie do nagrywania, ale teraz akurat miałam takie natchnienie i stwierdziłam, że okej, wezmę sobie, spróbuję i będę miała przynajmniej pamiątkę, tak. No dobra, powoli to wygląda lepiej. Dużo strasznie pajęczyn tu było. No i dalej pewnie gdzieś tu jest. Więc no niestety taki to jest los. O Boże, pająk. A więc wsadziłam teraz szczotki na odnowę, <laughs> że tak powiem. Nie no, one będą się teraz troszkę moczyć, żeby ten brud rozmiękł i będę potem je wyciągać, jak trochę posiedzą w tej wodzie. I będę je tak troszkę czyścić, jedna o drugą czy coś, także no. Ogólnie te szczotki trochę mają, trochę przeżyły, ta będzie do wymiany, już nową mam.
Zgrzebło, no wiadomo, psy mi pogryzły, ale ja nie używam zgrzebła, wam powiem szczerze, jest to dla mnie najbardziej zbędna szczotka. Używam najczęściej o tej i w sumie tej też, bo spoko zbiera kurz, więc zamówiłam sobie drugą, ale wszystkie będą do wymiany w jakimś tam czasie najbliższej przyszłości, gdyż już mają swoje lata, swoje się wysłużyły, więc będą do wymiany. Tak się prezentuje ogarnięta szafka na ten moment oczywiście, bo jeszcze będzie się tu trochę zmieniać, ale na razie sobie tak to poukładałam. Kantary na razie stoją tak, w sensie leżą. Tu jeszcze dzisiaj nie wiem, czy będę je moczyć, bo nie wiem, czy mi starczy czasu na to wszystko. Jak nie, to jutro z rana je po prostu namoczę i wtedy będę je szorować. Także tak. Szczotki tutaj już są wyschnięte praktycznie, wyczyszczone. Także fajnie. Dzisiaj się biorę za kantary. No, troszkę są brudne, będą się teraz moczyć w sumie w wodzie. A potem jeszcze wsadzę derkę taką jedną do prania mam. Także tak. Dobra, wszystkie kantarki wyprałam oprócz tego, ponieważ lumpek go miał ogólnie na sobie i nie prałam go. I zdążył go tak ubrudzić, że sama nie wiem, czy znowu go nie będę musiała wyprać. A te się doprały. Zobaczcie, jakie piękne kolorki mają. Fajnie. O, ten też duża robota. Moim zdaniem fajnie wygląda. Ogólnie z tym był problem dosyć, żeby to wyprać, bo to taki materiał jest trochę ciężki do wyprania w sumie. I taki kolor, że w sumie nie wiadomo, czy on jest czasami brudny, czy nie. No ale się udało. Ogólnie tutaj są wszystkie moje kantary. Na razie nie wkładałam je tutaj. No bo tu są trochę takie gwoździe nie bardzo i spadają w ogóle z tego. A w sumie skoro mi się tu mieszczą i tu są takie dłuższe i fajniejsze, to mogą sobie tu zostać, także tak. Przyjdzie mi jeszcze jeden nowy. <laughs> Po prostu mój wymarzony. Taki trochę bardzo nawet. I z takiej firmy porządnej, ale to zobaczycie, jak będę odpakowywać. Witajcie po trochę przerwie takiej od nagrywania, bo intensywny weekend był, byłam na koncertach i nic nie robiłam <clears throat> oprócz tego. Ale chciałabym wam pokazać zawartość przesyłki z Basi Konika. O my god. Nie uwierzycie. Ale najpierw zacznijmy od jednej kluczowej rzeczy. Czyli smaczków dla agresywnego kucyka ogiera, który pracuje na smaczkach. Pierwsza rzecz. Tragedia. Dzisiaj przeprowadziłam dyskusję z... Może nie gryź mnie, piesku. Przeprowadziłam dyskusję na temat smaczków w pracy. Pod TikTokiem osoby, która Wspiera organizację JNBT i bardzo demonizuje smaczki. Ja ogólnie uważam, niech każdy pracuje jak chce, jaką metodą chce, ale nie rozumiem demonizacji na przykład R+ albo coś takiego. Bo dla mnie to jest, no sorry, ale nie, jeżeli ktoś nie wie dokładnie, na czym dana metoda polega w pracy z koniem, a demonizuje ją i uważa, że w każdym przypadku jest tragiczna i w ogóle, a u mnie na przykład R+ najwięcej zmieniło w pracy z Lumpkiem i odkąd pracuję z nim tą metodą, jest po prostu super. A ta osoba twierdzi, że nie widząc oczywiście niczego, żadnej pracy mojej ani tak dalej, że nie zna mimiki konia, skoro pracuje na smaczkach. Halo, <laughs> halo, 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 halo. Coś tu już ewidentnie jest nie tak. Po drugie, twierdzi, że za kilka lat mi się to odbije. To nie tak, że pracuję kilka lat na tych smaczkach. To wcale nie tak. To jest w ogóle kłamstwo. Ja kłamię, tak? Ja sobie to wymyśliłam. Nie no, ale tak serio, Lumpek potrafi pracować na smaczkach i to jest przede wszystkim pierwszy kluczowy aspekt przy pracy na smaczkach. Jeżeli ktoś nie umie pracować na smaczkach, to oczywiście, że będzie potem wypisywał jakieś bzdury w internecie, bo przykładowo nauczył konia wymuszania przy tym jedzenia. A nie na tym rzecz polega, bo nie nagradzamy konia za wszystko, tylko za konkretną daną czynność, którą chcemy utrwalić. I to jest najważniejsze w tej metodzie. Musimy utrwalić daną czynność i to jak najszybciej. Tutaj timing jest bardzo, bardzo, bardzo ważny. I tu głównie pojawia się najwięcej błędów. Ale przechodząc do dalszej paczki, bo się rozgadałam na temat tych smaczków, ale jestem taka zdenerwowana po tych komentarzach dzisiejszych, że po prostu... O. Drugą rzeczą, którą zamówiłam i która mnie zdenerwowała bardzo, dosyć solidnie, to jest szczotka. No i słuchajcie, ja sobie wchodzę na konika, pasi konika. Potrzebuję takiej długiej szczotki, wiecie, zaraz wam pokażę, bo ona tu jest i ona jest już do wymiany, dlatego chciałam kupić nową. O takiej, no po prostu z długim włosiem. Widzicie, poobgryzana, już wypadają te wszystkie rzeczy i potrzebuję po prostu nowej. No to dobra, zamawiam, no nie? Piszę z długim włosiem, spoko. Aby oddać ten rozmiar, nie wiem, jak ja mam to pokazać. Do czego mam to użyć, przepraszam bardzo. No nie wiem. Do czyszczenia butów co najwyżej. No ale dobra, okej, zamówiłam, trudno. I najpiękniejszą rzeczą z tej kolekcji. Z tej paczki. Mam obsesję na punkcie tego kantara, okej? Ja mogłabym z nim spać.
Brokatowy z najnowszej kolekcji Eskadrona Dynamic. Zawsze marzyłam o moim eskadronie. Zawsze chciałam mieć coś z Eskadrona, ale nigdy nie było rozmiaru 6. A jak już był, to miałam takie obawy, czy on będzie dobry na lumpka, bo lumpek nosi rozmiary źrebięce. I bardzo się obawiałam, co tu przyjdzie. Ale jest dobry, jest super. Mamy uwiąz, który nie za bardzo pasuje, jeśli mam być szczera. Ale mam drugi kantar fioletowy. I mamy do tego, zobaczcie, on pasuje bardzo. Jednak. Także nowy uwiąz i też chciałam nowy uwiąz. No ale ten brokat, Jezu. Wiecie, jaki jest minus tego wszystkiego? Tego, że okazał się on dobry, ten kantar? Obawiam się, że moja kolekcja eskadronów będzie się powiększać po prostu. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kąpiemy lumpka. Mamy 30 stopni, także się ochłodzi trochę kucyk. I tak, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kucyk zlany. O Boże, walnął mnie ogonem mokrym. Będziemy go kąpać szamponem z Black Horse'a. To jest pierwsza jego kąpiel po zimie, także no. Pan kucyk bardzo zadowolony z dzisiejszej kąpieli, ale zobaczcie tutaj jak bielutko jest. Ale szybko schnie w sumie, co? Aha, smaczka dostałeś i jesteś zadowolony. I możesz tu stać cały dzień, to super. Teraz moczy kopytka. I chciałam wam pokazać grzywę, bo trochę podcięłam mu końcówki wczoraj. Ale wygląda na mega taką zdrowszą i po tym myciu jest serio super. Taka gęstsza jest też i bardzo ładnie się rozczesuje. O. To za sprawą odżywki z EQScare'a. Bardzo polecam tą odżywkę. Robi super robotę, jak widać. Siedzę na krześle i czekam, aż mu się moczą. Bo wiecie, to też nie chodzi o to, aby wsadzić i wyjąć z tej wody, bo to nic nie da. A w takiej suszy to po prostu moczenie kopytek idealnie. Więc sobie siedzę i czekam tak <laughs> 10 minut na jedno kopyto około. No to tak wiadomo, plus minus. I jeżeli chodzi o ten tydzień, to nic nie robiliśmy, oprócz lonży w poniedziałek, gdy nie było jeszcze tak gorąco. No wiadomo, nie będę go męczyć w takie temperatury, też nie ma sensu, to nic przyjemnego. Lumpek ma teraz lonżę, zaczynamy się rozstępowywać. Zobaczymy, czy wam coś nagram, bo będzie to taka leciutka lonża, rozruch taki. Super!
Super! Tak, chodź. Brr. Super! Super! Tak. Dobry. Super. Hop. Tak. Tak. Super. Świetnie. Dobry. Super. Tak. Tak. Super. Tak. A rozstępowujemy się w ręku, w sensie w ręku, bez noży, co ja gadam. To jest nasz taki nowy w sumie poziom odblokowany, odkąd nie było vlogów. Także tak. Lumpek. O Jezu. Idę mu zrobić teraz krótką pielęgnację, czyli taką rutynę potreningową, wcierkę chłodzącą. No i grzywkę ogarniemy trochę. Także spoko. Właśnie będziemy robić Lumpkowi pożegnalne spa, bo dzisiaj jadę do domu i używamy Equuscare'a. Tak się prezentuje grzywa przed. Tak wygląda grzywa rozczesana już. Ja jestem mega zadowolona z tej odżywki. Ona po prostu jest cudowna. Włosy, znaczy włosy. Grzywa po niej po prostu płynie. Palcami możecie przyjechać i utrzymuje się efekt bardzo długo. Ja odżywek Equus Care używam już chyba ze 2 lata i przetestowałam już wszystkie. No i super są.
Chciałabym się z Wami pożegnać. To już było na tyle w tym vlogu. Więcej tutaj nie będzie i to będzie pierwsza część tego vloga. Drugą nagram, jak będę u Kucyka, bo teraz jestem aktualnie w domu, żeby ogarnąć sobie studia. A skoro będę ogarniać studia, to już możecie wiedzieć ode mnie teraz w tym momencie, że zdałam maturę. Także lecimy dalej, zaczynamy kolejny etap w życiu. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Nie był jakiś specjalny, ale taki domowy, luźny, jakiś taki podsumowujący to, co się u nas działo w tym roku. Także tak, mam nadzieję, że Wam się podobało.